No i dobra, zobaczcie tutaj radio.
Radio fajne.
Śnieżnik.
Świetne jest to radyjko.
Unitra. Ale w super stanie jest, nie? Ja myślę, że myślę, że to dalej działa.
Mhm, w ogóle nie zniszczone.
Cześć, witajcie na kanale Last Urbex. Zapraszamy na ostatni film w tym roku. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć kilka słów. Do ekipy Last Urbex dołączyła Agnieszka.
Cześć, witam wszystkich.
Agnieszka będzie często się pojawiać u nas na kanale, także będziemy nagrywać wspólnie też. Chcielibyśmy również podziękować, ponieważ brakuje nam dwadzieścia dziewięć subów do dwóch tysięcy. W tamtym roku było was o połowę mniej, także cel na ten rok został zrealizowany, także dziękujemy. My dzisiaj z Agnieszką szukamy opuszczonych domów, także zostańcie z nami i zapraszamy do oglądania. Dobra, słuchajcie, mamy pierwszy domek. Trochę w przypowym miejscu, ale najważniejsze, że jest wejście. Czekaj, Aga. Ja będę miał tu problem wejść z plecakiem, chyba go zostawię na dworze. Albo tobie podam.
Tak.
O. O kur... No i dobra, udało się wejść. Odpalimy mój. Dobra, masz mi dać plecak.
Okej. Trochę mebli jest.
Na drzwiach, na drzwiach była kłódka, ale i tak drzwi były otwarte. O kurczę, no coś się zachowało.
Coś jest.
I spoko, jest ten sam kredens, tylko w innym kolorze w ogóle. I co tu w środku? Aha, tu jest adres, to nie pokazuje.
Chcesz buty nowe, białe, jak dla ciebie, zobacz.
Gdzie masz buty?
Tu.
O no, faktycznie. O, w tej szafie to niewiele.
Jaki czajniczek.
Tu jakaś ikona jeszcze. Ty, misiek, ja tu znalazłem lepsze rzeczy.
O!
Zobacz. Na imprezę. <laughs> No, wódeczka jest.
Robimy?
Ty, ale zobacz, ta butelka nie wygląda na taką zakurzoną, jakby tu...
Ona nie wygląda na starą w ogóle.
Jakby tu stała nie wiadomo ile, nie?
Mhm. Jakby ktoś niedawno to przyniósł.
Ale chyba bezdomnych to tutaj się nie spodziewam.
Nie wiem, już nie może być.
Tu jest jakiś klucz, nic więcej. Kosa, misiek.
Kosa?
No nóż w sensie.
O, mydło, nic więcej. Aga sobie robi zdjęcia. A ten kredens jest zamknięty. A ja tu widziałem klucz jakiś, może to jest do tego? Nie. Nie jest do tego. Dobra, nie szperamy więcej. Zbytnio, a tu coś jeszcze jest. Jakieś worki. Żarówki, stara latarka. Misiek, pamiętasz takie latarki?
Pokaż. Kojarzę, no. Mój tata taką miał kiedyś.
No, szkoda, że nie świeci.
A co to jest? Lampa?
No.
Lampa naftowa?
Chyba tak. Tak mi to wygląda, no.
Tak.
Spoko. Hmm. No i dobra, no to mamy pierwsze pomieszczenie. W zasadzie tu są takie drzwi, które nie wiem, czy są otwarte.
Może od drugiej strony się da przejść.
No nie są otwarte. Może od drugiej strony faktycznie. Dobra. Ja lecę dalej. Tutaj mamy kawałek kalendarza z dwa tysiące pierwszego roku. Tu jest wejście na strych w ogóle. Ale zobacz, ktoś tu wchodził na strych. Bo jest krzesełko. Wow. Jak to się ciągnie jeszcze, Misiek. Misiek, zdjęcia możemy robić na końcu, wiesz?
Tak?
Ja tak zawsze robię ogólnie.
A okej, dobra.
A raczej nie będzie przypału, to chyba zdążymy. Może najpierw zwiedzimy. O kurczę, Misiek. A ja tak cię miśkuję na tym filmie w ogóle.
O wow!
Ale zobaczcie, jak to wygląda.
Ale zobacz, jakie radio stare. Ale jaki obraz fajny.
No. Ty, ale...
Jak on w ogóle wisi na tej ścianie?
Jak to w ogóle... Czekaj.
Patrz, i koza.
Eee...
G P S zostało utracone.
On na takich haczykach wisi, wiesz?
Ale świetne. Świetne miejsce w ogóle.
Ty, ale ta koza to nówka jest.
No zobacz.
No. Typowo.
I na pewno tu nikt nie mieszka?
Nie no, na pewno nikt tu nie mieszka, ale wygląda to naprawdę fajnie. Widać, że jakaś starsza osoba mieszkała na sto procent.
Tak.
Tu mamy jakieś religijne obrazki.
Gazeta katolicka. Czy jest tu data? Nie ma? dwudziesty dziewięćdziesiąty dziewiąty. Niemożliwe, że ona jest taka stara. Tam za łóżkiem nic nie ma. No i dobra, zobaczcie tutaj radio.
Radio fajne.
Śnieżnik.
Świetne jest to radyjko.
Unitra. Ale w super stanie jest, nie?
Mhm. W ogóle nie zniszczone.
Ja myślę, że... Myślę, że to dalej działa. Jakby to tak odpalić. No ten obraz też jest super.
Świetnie.
Kurde, ja tu trochę za bardzo świecę tym panelem.
Właśnie, może nie tak w okna, nie?
Kolejne skarby. Zegarek. Myślałem, że to Casio, ale nie. Jeszcze z drugiej strony sobie otworzymy. Jakieś tabletki.
Ojej.
Ogólnie to nagrywam z głowy.
O matko.
Co?
Spójrz.
Co tam jest? A o ja, no.
Ach.
Widać, że długo opuszczone. Ej, dobra, nie, świec- nie świecimy tak po oknach. Nagrywam z głowy, więc mam nadzieję, że ten film jakoś się uda. Dobra, lecimy dalej. Zobacz, mi się licznik, ale nie działa. W sumie. Ej, tu są kolejne drzwi. Niemożliwe to jest. Dokąd one prowadzą?
Jest pusto. Na zewnątrz. Nie chodź.
Nie, no zobacz, to jest zabite w ogóle.
Ale to jest wyjście na zewnątrz, zobacz, bo tu masz już okno.
Tak myślisz?
No tak, na sto procent.
Licznik nie działa.
Tak, to jest wyjście na zewnątrz.
Aha, dziwne, bo takie zabite, nie? No tutaj już pusto.
No tu nic nie ma.
Jedynie wersalka się zachowała.
Ale fajnie to okno wygląda w tych pajęczynach, spójrz.
No super klimat, no. Faktycznie. No i tutaj też nic więcej. Ale te dwa pokoiki są super.
No te dwa są ekstra, kurde.
Uważaj mi się.
A, bo tu jest takie wejście na strych, o tym mówiłem.
No właśnie, ale piwnicy to tu nie widzę. Więc chyba jej nie ma. Ciśniemy się tam? Ja tam chyba nie wejdę, wiesz?
No ja nie wiem, ja, no ja się nie podciągnę.
Czekaj, poczekaj chwilę. Zobaczę, jak ja tutaj... Teoretycznie... Potrzymaj panel.
Teoretycznie nie wiem, czy się podciągnę.
Uważaj na ten stołek, bo on się...
Kurde, coś wyższego by się przydało. Kurde, nie wziąłem rękawiczek. Nie wiem, czy się podciągnę.
No trochę wysoko.
Ale mam pomysł.
Po drzwiach?
Po klamce.
Sprawdź najpierw, czy ta klamka jest wytrzymała.
Spoko. Trzymaj te drzwi może, żeby mi nie odjechały.
Okej.
O kurwa.
O kurde.
Czekaj, prawie jestem. O! Ty, daliśmy radę. Sam w to nie wierzę, ale chyba nie było warto.
Nie ma tam nic. Swój ci dałam.
No nic tu nie ma. Kurde. A ja się tak
Włączyłeś się.
namęczyłem. Tu coś jest, ale co to jest? Akt poświęcenia się rodziny.
Co?
Nie wiem, jakiś taki dziwny. Tekturka taka. Tu jakieś zapiski. W sumie nic więcej. No dobra, ale weszliśmy wam pokazać to. Dobra, schodzę stąd. <laughs> Trochę się boję po strychach chodzić, żeby gdzieś nie wpaść.
Wejdziesz teraz?
Nie wiem. Zobaczymy.
Wejść jest łatwiej, gorzej ze schodzeniem.
Adrian będzie dumny ze mnie.
Paczka.
Nie mam pomysłu, jak stąd zejść.
No właśnie.
Trzymaj drzwi. O kurwa.
Czekaj, czekaj. Dobra, trzymaj.
Ej, nie zejdę, kurwa. <laughs> Muszę się opuścić. Czekaj. Kurde, niepotrzebnie tu właziłem. Trochę się teraz... O kurwa.
Ja, dawaj.
Ale zeszłem. Sorry za te turbulencje na kamerze. Ale dobra. No i dobra, to chyba tyle by było z, z tych pomieszczeń, nie?
Więcej już raczej tu nie ma.
Piwnicy tutaj nie ma. Nigdzie. A tam, Misiek, co było na dworze?
Na dworze?
Tam nie było jakichś komórek? Tylko na dworze jest trochę przypałowo. Ale jak wyjdziemy z tego domu, to jeszcze zobaczymy, czy da się gdzieś tam wejść. A najpierw sobie porobimy zdjęcia. Dobra, słuchajcie, wychodzimy. Zobaczymy jeszcze na podwórku, czy coś tam nie ma. No tu jak widzicie jeszcze pranie. Tego nie pokazywałem w sumie. No i tu jeszcze piecyk.
Coś tu jeszcze jest. Możesz zgasić panel, żeby nam...
Zgasiłam to.
Spoko.
Ja w czapce Mikołaja, tak świątecznie.
No, świątecznie. Dzisiaj. Ale tu chyba nie wejdziemy, bo jest kłódka. A szkoda, może jakaś fura by była. <laughs>
Tu też jest kłódka.
Wygląda jak garaż.
Tutaj też jest kłódka.
No. Tutaj nie wejdziemy. Czekaj, może coś tu widać chociaż. Mm. Z tego co tam widzę, to nic nie ma. <laughs> Także lu luz. Nic nie stracimy. Tu jest jeszcze jakaś szopa taka.
Tutaj jest pusto.
Kurde, ale nie chcę się tam cisnąć. Chyba że tędy. Mm, tędy się nie da. Kurde, nie chcę się przez te krzaki przechodzić. Ja pierdzielę. A nie, tu... Nie, dobra, nic nie ma. O. Czyli dobra. No i tutaj jeszcze taka mała drewniana buda.
Rozpadająca się trochę.
Rozpadająca się, tam raczej też już nic nie będzie. Więc nawet nie próbuję. No także co, dziękujemy za oglądanie w pierwszym filmie naszym wspólnym. I zostawcie suba i łapkę oczywiście. Mam nadzieję, że będziemy się widywać częściej niż ostatnio. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.